Cześć, witajcie na moim kanale, a w tym odcinku będzie wielki powrót do monet. Powiem Wam szczerze, że udało mi się nabyć naprawdę ciekawy zestaw monet od osoby, która zawsze mi wysyłała naprawdę bardzo dobre okazy i można było tam coś w ogóle wyszukać. Więc tak wygląda paczka. Jest tutaj 13 kg bardzo ciekawych monet. I sobie otworzymy paczuchę i zobaczymy, co to jest. Jest tego dużo. Na pewno pamiętacie te worki tych monet. Tam zawsze było coś ciekawego. O, tu jest klaser. Klaser sobie oczywiście odłożymy. Na razie tam nie zaglądam. Ale kurde, sypie. Ale już chyba widzę, że tutaj raczej nic ciekawego nie znajdę. Tu jest rybak. Chociaż, no powiem Wam, że już wybrałem sobie monety okolicznościowe. Jedziemy dalej. 20 groszy. Dużo okolicznościówek. Trochę monet zagranicznych. Zobaczymy, czy w ogóle jakieś sreberko tutaj będzie. Ale wydaje mi się, że nie będzie. O, zobaczcie. No i sobie dłubiemy jak za dawnych czasów. Okolicznościówka wpadła. Kolejna i kolejna. Ciekawe, co będzie w klaserze, czy coś ciekawego, czy totalny jakiś szrot. Potem oczywiście Wam pokażę, co tam ciekawego się wygrzebało na końcu filmiku.
Jest bardzo dużo monet Jagoda. Jeden real z takich ciekawszych. Prosiliście mnie ostatnio, żebym zrobił filmik o monetach, więc postanowiłem wam zrobić taki filmik. Rybak 73. Tu jest 10 groszy, może się na jakie piwo uzbiera, bo to weekend majowy. Jest tu trochę tych okolicznościówek. No taki zestaw obecnie na grupach, no to jest kwota jakieś 40-50 zł za kilo, taka mieszanka. O, dwie marki. Tam było 50 fenigów wcześniej. Klaser może być dość ciekawy. Okolicznościówki zbieramy. Kolejna okolicznościówka. 49 złotówka, 74. O, dwie marki znowu. Marki na pewno się nam przydadzą. Jagódki. Chciałbym chociaż jedno sreberko jakieś napotkać, ale tutaj widzę, że już jest to doszczętnie chyba zestaw monet przebrany. I tutaj już nic nie znajdziemy ze srebra. Są po prostu jakieś tutaj okolicznościówki. Czasem się rybak trafi, ale to nie są już takie zestawy monet, jak były dawniej, gdzie można było naprawdę dość sporo ciekawych monet powybierać. Ewentualnie jeszcze może w klaserze coś będzie, ale to dopiero na koniec. Jeden gulden. 10 centów. No to są monety, które można jeszcze wymienić.
Nowotko. I tak oczywiście po filmie na pewno kolejny raz przebiorę monety, żeby sprawdzić, czy czegoś nie przegapiłem. Złotówka 49 rok, 49, 49. Coś tutaj mi migło takiego ciekawszego. Gdzie to jest? O, 2 dolary. No to to mi się podoba. Mamy kolejną monetę 50 groszy. Nie, to jest 50 groszy, rocznik 23. Czyli moneta idzie do skarbca. Forinty. Zawsze w tych zestawach były monety z drugiej RP, dwójki, jednogroszówki, dwugroszówki, pięciogroszówki, nawet w dużych ilościach, a teraz no strasznie biedny ten zestaw. 50 groszy. Okolicznościówka. Kolejna. Jeszcze jedna. Aby w tym zestawie jakiego azbestu nie było, bo masakra. Jest.
50 lip, waluta wymienna. Francja, ale to nie sreberko. 50, jakieś zegarki, żetony. 10 centów. Powiem wam szczerze, że już nie ma dobrych zestawów monet, wszystko już dosłownie jest przebrane. Dawniej to po prostu było tego naprawdę dość sporo. O, rybak kolejny, 74 rok. Jakieś kurde gwoździe nawet są. Kulka do muszkietu, no kurde. Jedna marka. No i zapomniałem wam powiedzieć, ile dałem za zestaw. Za zestaw dałem aż 400 zł, bo zawsze tutaj się ciekawe monety trafiały, a teraz no jest to tak przebrane, że Szyling. Kurde, ale syf. O, 25 centów. A co to za moneta? Litewska? Ciekawe. O, centy pójdą do kolekcji.
Szylingi. Tam korony czeskie, gdzie one są. O, 20 groszy, jeszcze trochę i okolicznościówka, okolicznościówka, żołnierze. Ale ubogi ten zestaw, kurczę. No kompletnie tutaj nic takiego, no ciekawego, no nie ma. Kolumna, ale to jest rocznik 65. Ładne stany wrzucone tak po prostu, no na pastwę losu, no to jest, no makabra dosłownie, no. Szylingi. No to już wiecie, dlaczego do monet nie wracam. I jest bardzo ciężko kupić jakikolwiek zestaw. A ten zestaw po prostu kupiłem na siłę dla was, żeby wam pokazać, jak teraz wyglądają monety, które się kupuje przez internet.
Żadnego sreberka tu nie znajdziemy i nie znajdziemy też jakichś tam ciekawszych egzemplarzy. Wszystko albo przytyrane, albo oszustwo. A jak mnie ktoś ogląda do tego momentu, to wam muszę powiedzieć, żebyście uważali na Allegro, na dział kopie i reprodukcje, ponieważ ostatnio ludzie zaczynają tam kupować monety, które są warte na chińskim Allegro $1, a licytują takie monety za ponad 1000 złotych. I to jest w przypadku monet 10 złotych, tam chyba Chrobry, jeżeli się nie mylę. Musicie po prostu na to uważać, a dział kopie i reprodukcje to oczywiście omijajcie z daleka, bo gdyby wam ktoś wcisnął monetę w dziale zestawy, która byłaby po prostu kopią, to wtedy zgłaszacie Allegro, jak wygląda sytuacja, a jeżeli kupujecie w dziale kopie i reprodukcje, no to możecie sobie tylko i wyłącznie podziękować. Marka. Tak właśnie ten gościu stracił prawie 4000 złotych. O, jaka fajna moneta, duża. 5 dolarów to jest chyba Hongkong. Tak. Fajna moneta, podoba mi się. Więc tam musicie po prostu uważać, no bo stracicie bardzo wiele. I się oczywiście zniechęcicie numizmatyką, a jest to naprawdę bardzo piękne hobby. No i chyba to by było już na tyle, jeżeli chodzi o monety. Dobra. Teraz klaser. Co tutaj mamy? Wielka Brytania.
Ojej, ojej. Centy. Centy, franki. Widać, widać. A może tu jakieś sreberko będzie? Na to wszystko wypada, powiem wam szczerze. Tu żadnego sreberka nie ma. Polska. Bez wartości. Polska kolejna, to po prostu napchane tak na chama te monety. Kolejne centy. Napchane na chama. Tutaj Związek Radziecki. Tu mamy Czechy. A to co to jest? Peso. To jest jakieś ciekawe. Nie wiem, co to za moneta. Ale raczej to nie jest sreberko, tylko jakiś miedzionikiel. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o monety. A teraz wam pokażę, co udało mi się z tego zestawu wyciągnąć, bo powiem wam szczerze, że ale ja pierdzielę. Fu. Dobra. Monety okolicznościowe. Te monety są cokolwiek warte, ale i tak będę musiał jeszcze przebrać te wszystkie monety. O, taka kupka tych monet. Monety, które są ciekawe według mnie. No to to są te monety, które można do kolekcji sobie włożyć. Tutaj jagody trzeba oczywiście jeszcze poprzebierać, bo są tutaj roczniki naprawdę ciekawe, ale to jest naprawdę bardzo długa droga. Waluta wymienna.
Plus to, co jest w klaserze, 30 groszy. No to nawet na gumę nie starczy teraz, bo inflacja nas tak zjadła, że masakra. Jeżeli podobał Wam się mój film, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Trzymajcie się. Cześć.